Gdy fachowcem zostać chce lub mistrzem od naprawy,
Fiksik musi uczyć się,
aby nabrać wprawy. Więc mają swoje szkoły, w nich uczą się co dzień. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
GPS.
2, 3, 4.
Stop! Czyja teraz kolej?
Moja!
5.
1, 2, 3 i...
Tak?
Czekaj, muszę wybrać drogę. Mam iść tam czy tu?
Myśl szybciej. Nolik, a ty co tam robisz? Nic nie robię. Czekam na swoim miejscu. Dobrze. I nie ruszaj się. I co, Ognik? Co to było? Alarm na Fixitabie. O, zaraz zaczyna się lekcja. Szybko!
Dokończymy grę?
Później!
Kiedy małe fiksiki zaczynają naukę w szkole, dostają własne fiksitaby. To małe komputerki, które wszystko potrafią. No dobrze, może prawie wszystko. Nauka z fiksitabem jest przyjemna. Można na nim czytać książki i pisać zupełnie jak w zeszycie. Można też słuchać na nim muzyki, oglądać filmy, odnaleźć drogę do celu i wysyłać wiadomości do przyjaciół. A jeśli chcemy, to możemy też korzystać na nim z ludzkiego internetu albo z tego tajnego, fiksikowego. Są w nim informacje ze świata fiksików. Są też na nim przeróżne gry. Takie gry to wspaniała zabawa, ale można w nie grać dopiero po odrobieniu lekcji.
Szybciej, bo się spóźnimy!
Znam całkiem niezły skrót. Lećcie za mną!
A teraz w którą stronę?
Muszę sobie przypomnieć. Może w tę stronę? A może w tamtą?
To w którą? W lewo czy prawo?
Nie mam pojęcia.
Aha. To co zrobimy? Wrócimy i zmienimy trasę. Przylecieliśmy stamtąd.
Myślę, że stamtąd.
Na pewno nie stamtąd, raczej stąd.
Ach, chyba się zgubiliśmy. O-o! Nolik, tylko nie panikuj. Powiedziałem o-o, ale to jeszcze nie panika. Ognik, to twoja wina. Powiedziałeś, że znasz niezły skrót. Jak się stąd wydostaniemy? Skąd mam wiedzieć? Wiem tylko, że spóźniliśmy się na lekcję. Dzięki niemu.
Ja wcale nie chciałem, przysięgam!
Dziadkus będzie na nas zły. A!
O co chodzi?
Chyba już wiem, jak stąd wyjść. Jak to? Zobacz! Zapomniałam, że w Fixitabie mamy nawigację GPS. Fajnie, tylko co to takiego? Nawigacja GPS to interaktywna elektroniczna mapa, która pomoże ci znaleźć drogę. Nawigacja ustali, gdzie się znajdujecie dzięki sygnałom wysyłanym z satelity. Wystarczy tylko wpisać adres, do którego chcecie iść lub jechać i GPS znajdzie najlepszą trasę. A po drodze może podpowiadać, gdzie i kiedy trzeba skręcić. Dzięki temu łatwo dotrzecie do celu. Zobaczmy, teraz jesteśmy tutaj. A gdzie musimy dotrzeć?
Dobrze wiesz, do szkoły.
Ale gdzie ona jest?
Żartujesz sobie? W laboratorium profesora Eugeniusza.
Ciszej trochę!
Dokąd chcesz dotrzeć?
Do laboratorium pana profesora Eugeniusza.
Poczekaj, trwa ustalanie trasy.
Ha! Udało się! <laughs> Nawigacja każe nam iść tam. Hej, na co jeszcze czekacie? Za mną!
A jeśli pójdziecie inną drogą, to nawigacja wskaże wam odpowiednią trasę. Nareszcie dotarliście. Niestety ominęła was dziś bardzo ważna lekcja.
Bo zgubiliśmy się. Przepraszamy.
Jeśli jeszcze nie wiecie, to uczyliśmy się o nawigacji.
A to ciekawe, a my użyliśmy nawigacji, żeby tu dotrzeć.
Tak, pokazała nam odpowiednią trasę.
No, to macie naprawdę sporo szczęścia. Nie dostaniecie dzisiaj jedynki. Ale od tej pory, dzieci, nie wolno wam się spóźniać.
Już się nie spóźnimy, bo na pewno nie będziemy latać skrótami.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.